Migrants coming into Australia on the boats, it's controlling you.
Za dużo imigrantów przypływa do Australii. To też forma kontroli.
All fear, you know, is a means of control.
Lęk jest narzędziem kontroli. Ten cały strach przed tym, że coś pójdzie nie tak w twoim życiu, sprawia, że kontrolujesz swoje ciało.
So really be afraid, be concerned about that. And all the fear of something's gonna go wrong in my life, you to try and control your body, you control your life, you don't let go, you don't get tense.
To, jak żyjesz, trzymasz się kurczowo rzeczy, spinasz się, nie umiesz się wyluzować.
So you get too tense, you don't learn how to relax, which is why usually things do go wrong.
I przez to rzeczy faktycznie idą nie tak. Ilu ludzi boi się raka i innych strasznych chorób?
Now, how many people are being af- afraid of getting cancer and getting all these other terrible diseases which are out there?
Mnóstwo ludzi się ich boi. I to ci ludzie zazwyczaj chorują.
People are really afraid of this are usually the people who get it. I went to many, many malaria areas in Thailand.
W Tajlandii wiele razy bywałem w miejscach ogarniętych malarią.
Other people got malaria, not me.
Inni chorowali, ja nie.
Because I think I wasn't afraid of it.
Myślę, że to dlatego, że nie bałem się choroby, a skoro się nie bałem, nie byłem spięty.
Because I wasn't afraid of these things, I didn't tense up. Because I didn't tense up and get stressed and worry so much, then my immune system was much stronger.
A skoro nie byłem spięty i zestresowany, mój system odpornościowy był mocniejszy.
Why is it that some people get diseases and some people don't?
Dlaczego niektórzy chorują, a inni nie? Lęk jest jednym z głównych powodów.
Fear is one of the most important parts of why people get diseases.
Lęk, kontrola, napięcie, stres osłabiają układ odpornościowy.
Fear, control, tension, stress, immune deficiency.
Uważajcie na lęk.
Be careful of fear.
Ale wracając do lęku wynikającego z przywiązania.
But anyway, if the fear comes from their attachments, you know, what, what do I, am, what am I attached to?
Do czego jestem przywiązany?
I'm not attached to my reputation.
Nie jestem przywiązany do mojej reputacji, dlatego mówię, o czym chcę.
That's why I can talk about anything at any time. And just if I make a mistake, say something stupid, now who cares?
Czasem przez pomyłkę mówię coś głupiego.
I'm not gonna worry about it.
Trudno, nie będę się tym przejmować.
I'm not attached to my reputation.
Nie jestem przywiązany do reputacji, ani do przedmiotów.
I'm not attached to my things. So if I lose something, that's okay.
Więc jeśli coś zgubię, to też okej.
I don't own it anyway. If I get sick and die, I don't own my body, I can let it go.
To i tak nie należało do mnie. Jeśli się rozchoruję i umrę, to nic.
But in particular, so that when I am not attached to any pain or suffering, I allow myself to be happy.
Moje ciało też do mnie nie należy. Mogę się od niego uwolnić. Ale w szczególności nie przywiązuję się do bólu i cierpienia.
I'm not afraid of happiness.
Pozwalam sobie na szczęście.
Are you afraid to be happy?
Nie boję się być szczęśliwym.
Why is it you can't enjoy happiness when it's given to you?
Czy wy się tego boicie? Dlaczego nie potraficie cieszyć się szczęściem, kiedy was spotyka?
Why is it that sometimes you're at home having a wonderful day and you think something must be wrong?
Dlaczego, kiedy przytrafia wam się piękny dzień, myślicie, coś musi być nie tak, jestem szczęśliwy?
I'm happy.